Siemano, jestem ZOMER, witam was w 12 odcinku z serii Call of Duty Modern Warfare 3. Ostatnie misje nam zostały, na dziś misja Dawni Towarzysze. Także dosłownie chwilkę i kończymy już tą całą serię, później lecimy z Modern Warfare 2.
Niezły widok, Nikołaju.
Kiedyś to tu była stolica, nie w Moskwie.
Stare, dobre czasy.
Widzę dwóch przy drzwiach.
W środku jest ich więcej.
Zbliża się pojazd.
Przerwij go.
Dobre miejsce. Jest gdzie zaparkować.
Ten w żółtym to rzeźnik.
Skurwiel z ambasady.
Nie widać gazu.
Nie ma Hadira.
Łatwy cel.
Kuszące.
Wstrzymaj się. Rzeźnik doprowadzi nas do Hadira.
Inaczej wypuszczą gaz.
A wtedy wszyscy będziemy mieć przejebane. Łap za sprzęt i bierzemy się do roboty. Czas ucieka.
Tędy.
Ile mamy czasu?
Nie więcej niż godzinę. Bierz się za sprzęt.
Tyle mogłem załatwić na szybko. Tłumiki, amunicja, nie ma granatów błyskowych.
Dobra robota, Nick. Grzybkujący 03 cala.
10 gramów. Twoje ulubione.
Na razie ją schowaj.
Zbiórka przy magazynie.
Dobra, sprowadź przesyłkę.
W drodze, kapitanie.
Wiem, że chcesz wyrównać rachunki z rzeźnikiem.
Dlatego zwyrodnialca nie szkoda kurser.
Przyjdzie na to czas, ale na razie potrzebujemy go żywego. Priwiet.
Dobre jutro.
Nieźle.
Znam tylko tyle.
Najpierw załatwimy strażników, żeby nie ostrzegli reszty. Potem wejdziemy tylnymi drzwiami.
To jest.
Strzelamy dopiero na mój sygnał. Spokojnie, kolego, mamy pozwolenie. Pokaż lokale. Teraz. Dobra robota. Nikolaj, trzeba zabrać śmieci z alejki.
Dobrze, że mam worki.
O, myślisz o wszystkim. Uważaj, gdzie strzelasz. Rzeźnik musi doprowadzić nas do Hadira.
Nadszedł czas na odwet.
Martwi nic nam nie powie.
Dziś to on...
Czysto!
Czysto!
Za nim!
Zatrzymajcie ich! Zabijcie ich! Drzwi! Za barem! Koniec imprezy, panowie!
Nie daj mu uciec!
Zdjęty! Drzwi na ulicę są otwarte! Ja pierdolę!
Nikolaj, cel porusza się na północ. Przygotuj się do przechwycenia!
Przyjąłem. Śledzę was.
Jak?
Po huku strzałów.
Zostań w pobliżu. Bez odbioru. Trzymaj się blisko, Garik, nie zgub go! Idź za nim, pójdę w tamtą rzekę.
Przyjąłem!
Uważaj, jak strzelasz. Dostanę cię, skurwielu, słyszysz mnie? Zginął przez ciebie! Sierżancie?
Jestem cały, ser! Cel w ruchu, przy rzece!
Rzeźnik ucieka przez most, sierżancie! Kontakt! Pojazd z lewej!
RPG zdjęte!
Czysto! Rzeźnik ucieka! Za nim! Pośpiesz się! Nie podchodź, bo zginie! Tam! Tuż za płotem! Daleko! I cel ucieka przez kawiarnię na południu. W pobliżu rzeki. Gdzie jesteś?
W drodze, kapitanie.
Uważaj na posiłki!
Skąd oni się biorą do cholery?
Uwaga, leci mołotow!
Ucieka nam!
Znajdź jakieś przejście! Biegnie w kierunku rzeki!
Mamy go!
Ciężko się biega ze wstrząsem mózgu, co?
Tylko nie drapanie, do pistoletu! Sprawdźcie swoje imiona! Żeby wasze głowy mogły trafić do waszych rodzin!
Pierdol się, gnoju.
Do środka, sierżancie!
A, mamy mały problem.
Jak to?
Silnik trochę mi się dławi.
No to kurwa pokój! Daj, no!
Gdzie jest gaz?
W twojej ruskiej dupie. To na nic, żałosny skurwysynu. No dalej, kapitanie. Stać cię na więcej. Myślisz, że cię nie pamiętam, Angolu? Ani ciebie, sierżancie?
Hej, ogarnij się, sierżancie!
Co jebany tchórz! Musimy złamać tego kundla, kapitanie.
Zaraz to zrobimy. Nikolaj, gdzie przesyłka?
Właśnie dojeżdża, kapitanie.
Okej. Pójdź do Nikolaja, odbierz przesyłkę i przynieś ją do mnie. No już.
Sierżancie Garrick, z tyłu mam przesyłkę.
Wypuść nas, błagam. My nic nie wiemy.
To nasza karta przetargowa. W negocjacjach. Być może rzeźnik zmięknie, jak ich zobaczy.
Mamo, co się dzieje?
Będzie... Proszę, nie róbcie krzywdy mojemu synowi. Zrobimy, co powiecie.
Boję się, mamo.
Nie bój się. Jesteś moim małym zuchem.
Gdzie idziemy, mamo?
Porozmawiamy z paroma panami, a potem pójdziemy do domu, dobrze? To, co robisz, jest okropne. Jesteśmy niewinni. Chcę wiedzieć, dlaczego nas tu zabrano.
Nie musisz tego robić. Zostajesz czy nie?
Wchodzę w to, sir.
Dobrze. Przekaż ich jego nogi.
Nie, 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 proszę.
Usa. Amon! Nie waż się ich tknąć, sukinsynu!
Miało być bez skrupułów? To jest.
Patrz, co narobiłeś. Porwali twojego syna, twoje dziecko.
Sierżant nie ma problemu z krzywdzeniem dzieci, prawda, Kyle?
Żadnego.
Zamknij się.
Co ty zrobiłeś? Mówiłeś, że nas w to nie wciągniesz.
Czas na mnie, kapitanie.
Możesz iść. Ruchy, sierżancie.
Co chcecie z nami zrobić?
Nikt nie zrobi wam krzywdy, kochani. Nie. Hej, hej, hej! Hej, nie, nie, nie!
Proszę was, nie mieliśmy z tym nic wspólnego.
Hej, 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 spójrz na mnie! Przestań, przestań! Nie robię krzywdy! Oni niczym nie wiedzą!
Powiedz to chłopcu z ambasady.
Okej, okej, nie, błagam! Zostawcie ich w spokoju, błagam.
Sierżancie, zostawcie ich, oni wam nic nie powiedzą.
Chcemy Hadira i gaz. Gdzie są?
Niczego już nie zmienicie. Nikt ani nic nie zatrzyma biegu wydarzeń.
Co jest, kurwa?
Sam odciągnąłeś kurek, sierżancie. Spokojnie, nie pozwoliłbym sierżantowi wymachiwać naładowaną bronią wewnątrz budynku. Chyba że nie miałby wyjścia. No. Masz ostatnią szansę. Gdzie gaz?
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj! Zostaw mnie! Słuchaj! Dobra, dobra, słuchaj, słuchaj! Teatr karetka. Nie, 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 mówię prawdę, przyrzekam!
Kłamie.
Tam schowaliśmy gaz, teatr karetka, przyrzekam.
Gdzie jest Hadir?
Nasza świeża krew? Już go nie powstrzymacie. Idź, sierżancie. Uratuj cholernych Rosjan. Generał Barkow będzie już martwy.
Hadir, chcę dopaść Barkowa. Już nie jest nam potrzebny. Zaraz ruszamy!
Rosjanie pójdą na wojnę z Zachodem i opuszczą naszą ojczyznę. Idź, sierżancie.
Gaz jest w teatrze karetka. Zabezpiecz go i zgłoś dowództwo. Wiesz co robić.
Tak jest. Wóz jest wasz. Wyjedziecie nim z miasta.
Hadir jest u Barkowa. Długo nie pożyje. Istnieje cienka linia między dobrem a złem.
3, 2, 1, wchodzimy!
Тихо!
Полиция! Всем стоять, не двигаться!
Контактов нет. Вижу химикаты. Внимание всем! Заложники безопасности. Химикаты целы. Мясник здесь.
Принято. Расчеты химзащиты уже в пути. Город может спать спокойно.
Hej. Punkt kontrolny.
Czyj?
A co za różnica?
Droga zablokowana. Jaki jest plan?
Szok i przerażenie.
Co jeśli się nie ruszą?
Jak to co? Rozpęta się piekło.
3 sekundy.
Mamy dość czasu. <laughs>
Oż ty kurwa, kapitanie.
Nikolaj nas uratował.
A jak ruszą za nami?
Nie zrobią tego.
Szefie, co my tu do cholery robimy?
Sprzątamy bałagan.
A kobiety i dzieci?
To nasza gwarancja.
To zakładnicy.
Jeśli nie możesz grać czysto, musisz się ubrudzić, Kyle. Tak to działa.
Gdzie postawimy granice, sir?
Dokładnie tam, gdzie jest ci potrzebna, sierżancie. Koniec końców ktoś musi przerazić przeciwnika. Świat zostaje czysty, a my się brudzimy. To nasza misja. Jeśli masz wątpliwości, mogę to zrobić sam. Hmm?
Nie, sir. Nie mam żadnych.
Dobrze. Dorwijmy Hadira, zanim zabije Barkowa.